Witajcie kochani, ja jestem mister Krycha.
A z tej strony wasz ulubieniec Samuraj.
Dawno cię nie było, Samuraj, co ty robiłeś?
O człowieku, co ja robiłem, a czego ja nie robiłem, za dużo by opowiadać.
A my wspólnie razem z Samurajem podróżujemy po naszym kochanym kraju i prezentujemy wam te największe, najostrzejsze i najbardziej cudownie, wspaniale wyglądające okazy gastronomiczne. Tym razem postanowiłem zaprosić Samuraja do bydgoskiego oddziału Pasibusa, aby pokazać mu największego burgera, jakiego możemy sobie tylko tam zamówić. Samuraj, jesteś ciekawy i gotowy na niesamowitą wyżerkę, czy nie?
Samuraj jest zawsze gotowy.
Tak więc wy, mordeczki, możecie zostawić pod tym materiałem kciuka w górę i pamiętaj, udostępnij ten film swojemu, swojemu znajomemu, pokaż mu tego potwora na filmie. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz i chcesz być na bieżąco z pięknymi przygodami kulinarnymi, zostaw subskrypcję, następnie kliknij dzwoneczek, a my już teraz bez zbędnego gadania
Przenosimy się!
No i moi drodzy, finalnie lotem błyskawicy docieramy na miejsce bydgoski oddział Pasibusa. Jesteśmy w samym centrum Starego Miasta na rynku i wrażenia, jeżeli chodzi o lokal. Samuraj, jakie?
Moim skromnym zdaniem wygląd pasibusa w środku coś genialnego.
Muszę wam powiedzieć, że wygląd samego lokalu w środku, od tego oczywiście zaczynamy, bardzo fajny, fotogeniczny.
Dużo przestrzeni, dużo miejsc do siedzenia.
Wszystko sprawia wrażenie takiego schludnego, czystego, zadbanego, nowego. Jest to niedawno otwarty lokal i robi, robi to naprawdę robotę. Ale nie samym wystrojem lokalu żyje człowiek, ale również najważniejszą kwestią, czyli jedzeniem i naszym zamówieniem największego burgera, jakiego możemy tutaj tylko stworzyć, czyli bierzemy najpierw podstawę. Gonzales, coś na ostro, sto procent wołowiny, sos różowy, rukola, pasta red curry, ser cheddar, jalapeno i nachosy, dwadzieścia cztery złote w podstawie. Natomiast wybieramy tutaj dodatkowo dziewięć kotlecików, czyli maksymalnie tyle, ile możemy doklikać na naszym zamówieniu. Łączna kwota do zapłaty około stu złotych za burgera. Coś pięknego. Dodatkowo jeszcze serowe kulki i bataty, tak żeby sobie spróbować. No i jeszcze takie cudo, które możecie tutaj podziwiać, czyli takie specjalne napoje. Jak one się nazywały?
Dobry materiał.
To niezły materiał. To nie jest ważne. Słuchajcie, najważniejsze to jest to teraz, co wam prezentujemy, to na co czekaliście tak długo na naszym kanale.
Przepotężny, duży potwór Gonzales, największy jaki tylko można sobie wymarzyć. Taka Godzilla.
O Jezu, co to będzie, co to będzie?
Gdzie, ale samuraj ma minę, no jaka mina.
Zaskoczenia, że to takie duże.
Ale pięknie, mięsko soczyste. Wzięliśmy sobie specjalnie średnio wysmażone. Średnio wysmażone zażyczyliśmy sobie, żeby burger zachował soczystość. Oczywiście naczosy. Naczosy, które są na samej górze. Mamy również jak najbardziej pastę red curry, która jest taka przyjemnie, delikatnie ostra, ale nie mocno. Jest taka...
Ta pasta mi się bardziej z taką salsą kojarzyła, jak ją jedliśmy.
Tak, dokładnie. Papryczki jalapeno całokształt uzupełniają. Byliśmy z samurajem troszeczkę onieśmieleni jego rozmiarem i nie zdecydowaliśmy się na dobranie dodatkowego sera i bekonu, a można było to jeszcze zrobić.
I jeszcze dodatkowe chili wziąć.
Mogliśmy to zrobić, ale jednak tego nie zrobiliśmy, bo mieliśmy zbyt długą przerwę od jedzenia takich dużych zawodników.
Mhm. Jeszcze mieliśmy pełno dodatków zamówionych.
Dokładnie, tak więc postanowiliśmy, że dzisiaj sobie po, poeksperymentujemy, jeżeli chodzi o smaki i wrażenia, jeżeli chodzi o tego burgera Samuraj, bo ty już się na niego napatrzyć nie mogłeś.
O Jezu, ten burger, coś genialnego. Mięsko takie jakby się samemu zrobiło na grillu. Taki smak domowego grilla. Papryczki jalapeno. Szkoda, że nie było ich więcej, bo były fajne. Delikatnie pikantne, szkoda, że nie było ich w mięsie na moje.
Mhm.
Do takiego burgera w mięsku fajnie by się wpasowały. Więc całokształt burgera na moje na plus cały.
Trzymał się bardzo ładnie, umieją to podać. Wiadomo, z dziesięcioma kotlecikami burger nigdy nie będzie idealnie stał prosto, natomiast tutaj coś pięknego. Idealnie się trzymał do samego końca. Mięso, które mieliśmy, było soczyste i ono było soczyste mimo nawet już upływu dłuższego czasu.
I było wciąż ciepłe. Jak
I było ciepłe. Jak jedliśmy tego burgera, uwierzcie mi, robiliśmy te przebitki około piętnastu minut. Cały czas burgerek trzymał swoje ciepło, był, był soczysty, był fajny.
był soczysty.
Mógłby być ten ser, mógłby być ten bekon. Ja oczywiście czuję taki delikatnie niedosyt.
Ale to...
Mogliśmy sobie zamówić. Mogliśmy, ale nie zrobiliśmy tego.
Ale to już jest nasza wina, że tego nie zrobiliśmy.
Tak. Nie zrobiliśmy, on wyglądałby jeszcze większy, jeszcze ładniejszy. Można to dobrać i dlatego pewnie jeszcze kiedyś odwiedzimy Pasibusa i, i w...
I wrócimy na drugą rundę.
Dokładnie. Natomiast dodatki. Kulki serowe w dwóch wariantach.
O Jezu, co to jest?
Poezja. Poezja, słuchajcie, poezja, kulki serowe. Teraz już wiem, jak byłem w poprzedniej wizycie w Pasibusie, że zrobiłem błąd, biorąc frytki zwykłe. Tutaj jest normalnie petarda w dwóch wariantach. Kto lubi, bierze ostry wariant. Kto lubi na łagodno, bierze wersję łagodnie, łagodną.
A jak jesteście niezdecydowani, możecie sobie wziąć mix. Ja bym sam brał tą wersję mix, żeby mieć te ostre i te klasyczne.
Je... Co do frytek z batatów, samuraj jak?
O Jezu, frytki z batatów, ja się w nich zakochałem tak samo jak w tych kuleczkach serowych. Coś genialnego, chrupkie, słodziutkie, mięciutkie w środku.
Bardzo dobre. No.
Tak, takie idealnie w punkt.
Ale chrupiące na zewnątrz fajnie, ale w środku mm, mięciutkie, takie rozpływające się w ustach.
Ja... Taki miąższyk, mua, miąższyk, ale...
Ale jeszcze w, por- w połączeniu z tym sosem od tych kuleczek. Mua!
Natomiast jeszcze wjechała tak na spróbowanie lemoniadka robiona przez Pasibusa. Powiem tak, lemoniadka, ja akurat cytrynową próbowałem i, i petarda, fajna, przyjemna, taka, która no, orzeźwia, orzeźwia, taki kwaskowaty, fajny posmak.
Orzeźwia.
Jest coś dobrego, a podeszła zdecydowanie, a ty?
Ale mówiłem ci, że ci podejdzie. Ale mi bardziej ta Ice Tea podeszła, bo była tak... Ja lubię bardziej takie herbaciane smaki, yerba, coś w tym stylu. Więc mi bardziej podeszła dlatego.
Natomiast dobry materiał, jak?
Yerba dobrze potrała.
Dobrze, dobry materiał.
Dobrze potargała gardziołko, tak. Dobre.
Tak, a, czyli dobry materiał, dobra, dobry materiał, yy, czyli taki, który nadaje się do picia.
Do, dobry materiał. Podob, podobny jest do tego, jak do mister Darka tego hemp.
Tak, mhm, w smaku, zgadzam się.
Mhm.
Czyli tutaj jak najbardziej również na plus. Moi drodzy, słuchajcie, czas na podsumowanie naszej wizyty, całokształtu tych wszystkich elementów, które się złożyły w całość Burger Samuraj. Najadłeś się w końcu, czy nie? Nakarmiłem cię, czy nie?
Ty no mordeczko, nie najadłem się, tylko zatankowałeś mnie pod korek, bo mam aż potąd jedzenia. Tak się najadłem.
Czyli, czyli w końcu samuraj się najadł.
Mhm.
Można tak powiedzieć. No to ładny potwór, muszę wam powiedzieć, że taki potworek na dwie osoby wystarcza. Tak mnie nasycił, samuraja nasycił razem z dodatkami. No ale wiesz, samuraj, że rachunek jaki zapłaciłem, nie chcesz wiedzieć. No paragonu nie pokazywałem, ale, ale ucztę wam zrobiłem naprawdę, naprawdę nies- niesamowitą.
Wiem.
Fajną wyżerkę i można tutaj upgrade'ować. I jeszcze najważniejsza rzecz, słuchajcie, ten burger możecie mieć za pięć dyszek.
Jeżeli macie urodziny, to takie dodatkowe mięsko kosztuje trzy złote.
Czyli możecie sobie takiego burgera jak my na przebitkach oglądacie za pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, to jest, to jest nic, to jest za darmo.
Za darmo, za darmo.
To jest za darmo, taki burger za pięć...
Na dwie osoby po dwadzieścia pięć złotych.
Tak, możecie, jeżeli ktoś ma urodziny, zamówić takiego burgera za naprawdę symboliczną kwotę. To jest, to jest, my wydaliśmy dzisiaj stówkę, nie ukrywam, stówka to jest troszeczkę pieniążków.
Ciekawe, czy by przeszło, że jakbym powiedział, że zgubiłem legitymację, mam dzisiaj urodziny.
A tego jeszcze nie sprawdziliśmy, patrz, dlaczego? No widzisz, widzisz, samuraj, czyli warto mieć urodziny.
A już się cebula odzywa w człowieku.
Tak, tak, więc warto mieć urodziny, zapraszamy wszystkich, kto mają, co mają urodziny do Pasibusa. Jak najbardziej możecie skorzystać z promki, dodatkowe mięso trzy złote. Menu proste, przejrzyste, ceny przystępne, adekwatne do tego, jak to smakuje.
<laughs> Do jakości.
Tak, nie jest, nie jest jakoś przesadnie drogo. Podstawowy zawodnik to jest siedemnaście złotych. Czas na wystawienie oceny w skali od jeden do dziesięciu.
Gdzie dziesięć to najwyższa ocena, a jeden najniższa.
Ja dzisiaj... Tak, dzi... No to ja dzisiaj daję tak osiem i pół, dziewięć, to była prawie perfekcja.
Ja daję taką ósemeczkę porządną.
To jest prawie perfekcja. I jeszcze, wiadomo, gdyby był ten bekon i, i ser, to by było dziesięć na dziesięć, ale potwór, potwór naprawdę y, taki potężny, dobry materiał, można powiedzieć dobry materiał. A wy macie dobry materiał na naszej grupie, Bojownicy Krychy, największa, najlepsza grupa ludzi, którzy właśnie recenzują knajpy, które są w ich okolicy.
Mhm.
Pochwalcie się, co ciekawego macie u was, a być może do was przyjadę.
Oraz zajrzyjcie na Instagrama, który jest w opisie, bo tam możecie się dowiedzieć jako pierwsi, gdzie podróżujemy.
Dokładnie, mister Krycha to jest Instagram dla ciebie, mordo, musisz tam być razem z nami. Fajne foty są i zawsze info, co ciekawego robimy, kiedy akurat, gdzie jedziemy. Tak więc trzymajcie się teraz cieplutko, dziękujemy za uwagę. Do następnego, cześć!
Siema.
Ekran końcowy, moi drodzy, wspaniały, cudowny, wypieszczony, ten był wypieszczony i za pięć dyszek, jak masz urodziny, to jak za darmo. Nie no, na serio, to jest spoko cena. A wy pamiętajcie, nad moją głową przycisk do subskrypcji, po boku dwie poprzednie produkcje i tam jest kebab z jadalnym złotem. Klikasz w ten film i patrzysz, co tam się odwaliło. dwudziestotrzykaratowe złoto posypane na kebabie. Musisz koniecznie to zobaczyć. A ja teraz lecę dalej w Polskę dla ciebie kręcić materiały. Trzymaj się ciepło, zasubskrybuj kanał i elo! Woo!